W liceum znalazłem sposób, aby uczynić naukę tak uzależniającą jak media społecznościowe, co pomogło mi w jeden rok przejść z tego trójkowego ucznia w tego piątkowego i zdać maturę na bardzo dobre wyniki. A w tym filmie podam Ci listę ośmiu rzeczy, które mi w tym pomogły. Numer jeden, czyli znajdź swoje dlaczego. I tutaj ogólnie musisz zmienić swój sposób myślenia o nauce. To nie jest coś, co musisz robić, bo każą Ci rodzice, każe Ci społeczeństwo i tak dalej. To jest coś, co chcesz robić. Chcesz dostać się na swoją wymarzoną uczelnię, ponieważ chcesz dostać dobrze płatną pracę, ponieważ chcesz pomóc Twoim rodzicom przejść na wczesną emeryturę. Widzisz, co tutaj mam na myśli? Chodzi o takie ciągłe pytanie się, dlaczego chcę to konkretnie dostać, dlaczego chcę to konkretnie robić, aż dojdziemy do takiej pierwotnej, oryginalnej chęci, dlaczego chcemy to robić. Chodzi o zmianę nastawienia z muszę na chcę, bo tylko to właśnie prowadzi do tego głębszego zainteresowania. I sposobem, w jaki możesz to zastosować do nauki, jest tak naprawdę kilka. Jednym z nich jest szukanie twoich obecnych problemów. Jeżeli może ostatnio zauważysz, że masz problem z takim ciągłym, chronicznym zmęczeniem, możesz w takim wypadku szukać swojej odpowiedzi, swojego rozwiązania do tego problemu w na przykład takim przedmiocie jak biologia. Możesz uczyć się więcej o tym, jak poprawić twój sen, twoje sposób, twój sposób odżywiania, twoją aktywność fizyczną i jak to wszystko wpływa na twój mózg, na twoje samopoczucie i twój poziom energii w trakcie dnia. Jeżeli na przykład chcesz założyć swój własny biznes, to możesz skłonić się w tym wypadku do takiego przedmiotu jak ekonomia i tam szukać odpowiedzi na swoje pytania związane z tym właśnie twoim przedsięwzięciem. Jeżeli zawsze chciałeś stworzyć jakąś taką własną aplikację, to możesz na przykład zacząć szukać swojej odpowiedzi, jak to zrobić w takim przedmiocie jak informatyka. Albo jeżeli na przykład chcesz być bardziej elokwentny, ponieważ do tej pory zawsze miałeś problem z wyrażaniem własnych myśli, to na przykład taki przedmiot jak polski może Ci w tym pomóc. Możesz tam się nauczyć, jak przekazywać twoje myśli w taki spójny i elegancki sposób. I możliwe, że pierwszy raz tak naprawdę słyszysz, jak ktoś opisuje ten tak nudny niby przedmiot w taki właśnie sposób. To nie jest przedmiot ten, na którym po prostu siedzisz i słuchasz tam nauczyciela mówiącego ci jakieś wiersze lub, lub poezję i tak dalej i po prostu się nudzisz na tym. To jest coś, dzięki czemu możesz się nauczyć tego, jak się wypowiadać, jak wypowiadać twoje myśli, jak sprawić, że po prostu twoje słowa będą zmieniały zachowanie innych ludzi i jak dojść do takiej perfekcji, że po prostu twoje słowa będą zapisane w kamieniu. Jeżeli uda ci się zmienić swój sposób myślenia z takiego właśnie nudnej lekcji polskiego na właśnie taki ogólny, większy cel, to ta nauka przestanie być dla ciebie problemem i po prostu będziesz biegł, aby zacząć się uczyć tego polskiego. A drugim sposobem jest to, aby tym się zainteresować. Jeżeli masz na przykład problem z matematyką, ponieważ może nie jesteś zbyt tego dobry, a przynajmniej tak o sobie myślisz, w internecie masz po prostu tysiące opcji, artykułów, filmów na YouTubie, filmów dokumentalnych, które przedstawiają ten dany koncept, dany przedmiot w o wiele bardziej taki przystępny i przyjazny sposób niż twój nauczyciel na lekcji na przykład. I ja tak miałem na przykład w matematyce. Zacząłem się interesować matematyką dopiero wtedy, kiedy napotkałem się na jeden konkretny kanał na YouTubie, który w taki fajny i wizualny sposób przedstawiał te niektóre koncepty matematyczne.
I dopiero wtedy jakoś się tym zainteresowałem, dopiero wtedy zacząłem robić więcej tych zadań i automatycznie stałem się lepszy w tej matematyce. A to jest tylko dlatego, że tym się po prostu zainteresowałem i zmusiłem się trochę do wyszukania jakichś innych źródeł informacji, oprócz właśnie te, tego przedmiotu w szkole. Ponieważ najgorszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to jest uczyć się tylko pod te sprawdziany, pod te testy, egzaminy i tak dalej. Ucz się z jakimś zamiarem, a nie z obowiązku. Nieważne, czy to będzie na przykład twoje zainteresowanie, po prostu coś cieka- ciekawi, po prostu będziesz szukał informacji tych w internecie, czy po prostu masz jakiś taki większy cel, jakąś większą taką misję, którą chcesz spełnić w tym świecie. Ponieważ kiedy znajdziesz swoje prawdziwe dlaczego, nie będziesz potrzebował tych wszystkich trików na to, aby jakoś zmusić twój mózg do tego, aby siadł do tego biurka i zaczął się uczyć. Ponieważ w ten sposób będziesz najprościej zaspokajał swoją ciekawość, swoją motywację, swoją chęć dążenia do jakiegoś celu. Swoją drogą, jeżeli jesteś obecnie studentem lub uczniem i chciałbyś zwiększyć swoją produktywność i poprawić twoje oceny na zbliżających się egzaminach, sprawdź teraz mój kurs produktywności dla uczniów, gdzie dowiesz się wszystko o tym, jak zarządzać swoim czasem, jak poprawić twoje skupienie i jak zwiększyć twój poziom energii w trakcie dnia. Dlatego jeżeli Cię to zainteresuje, to kliknij teraz pierwszy link w opisie. Drugim elementem, który pomógł mi uzależnić się od nauki, jest ustalenie jasnego celu. Jednym powodem, dlaczego gry wideo są tak uzależniające, jest to, że wykorzystują taki mechanizm wyzwań, inaczej questów. I to sprawia ogólnie, że w takich grach wideo zawsze wiemy, co musimy zrobić w następnej kolejności, aby przejść na ten następny poziom. Co czasami brakuje nam podczas właśnie tej nauki, kiedy właśnie nie widzimy tego całkowitego obrazu, gdzie tak naprawdę zmierzamy, jaka będzie nasza przyszłość i po co w ogóle uczymy się tego konkretnego przedmiotu. Co sprawia, że często czujemy się tacy zagubieni i w ogóle nie wiemy, po co robimy to, co robimy. Istnieje właśnie sposób, aby wykorzystać ten mechanizm właśnie w nauce. Za każdym razem, kiedy się uczysz, myśl o tym zadaniu, temacie, rozdziale, którego się uczysz lub robisz, jako o takim niezbadanym terytorium, który musisz jakby odkryć. Możliwe, że grałeś kiedyś albo po prostu znasz taką grę jak G T A. Na początku w takiej grze zawsze mapa jest całkowicie taka jakby zaszarzona. Nie wiemy tak naprawdę, co się w ogóle znajduje na całej mapie i musimy to odkryć w momencie właśnie, kiedy podróżujemy i zwiedzamy te różne miejsca i w ten sposób właśnie odkrywamy tą całą mapę. I tak samo możesz myśleć w kontekście właśnie nauki. Za każdym razem, kiedy uczysz się jakiegoś nowego przedmiotu, robisz jakieś nowe zadanie, to tak jakbyś odkrywał te nowe jakby przestrzenie, nowe działy, nowe możliwości, nową wiedzę. Jakby poszerzasz swój cały ten horyzont umiejętności i wiedzy. Równocześnie możesz traktować nowe jakby zadanie, nowy rozdział, jako taki nowy poziom, który wchodzisz właśnie i który za każdym razem staje się coraz cięższy i cięższy. I poprzez właśnie rozbicie tego naszego większego celu, tego większego dlaczego, na takie mniejsze poszczególne mini cele, możemy sprawić, że ta nauka, że ta aktywna nauka będzie o wiele łatwiejsza. Na przykład zdanie matury na sto procent możesz rozbić na o wiele takie mniejsze podzadania, takie jakby podcele. Możesz zacząć od takiego najprostszego jakby pytania, czy mogę zrozumieć ten jeden koncept, ten jeden rozdział, to jedno pytanie, to jedno zadanie i tak dalej. Jak inaczej mogę rozwiązać to zadanie? Nie patrz na jeden wielki ogólny obraz tego celu, projektu, tylko skup się na tym jednym małym zadaniu, które masz przed sobą. I to pozwoli Ci uniknąć takiego uczucia przytłoczenia i nada Ci jakiś konkretny kierunek, będziesz wiedział konkretnie, co musisz zrobić w następnej kolejności Dzięki czemu to będzie wyglądało dokładnie jak w tych grach wideo. Trzecim elementem, który pomógł mi uzależnić się od nauki, jest równowaga pomiędzy moimi umiejętnościami i wyzwaniami. I to jest coś, co nauczyłem się z książki Sztuka Niemożliwego autora Steven Kotler. I dowiedziałem się tam, że aby wejść w stan przepływu w jakiejkolwiek tak naprawdę dziedzinie, wyzwanie, zadanie, które sobie wyznaczyliśmy, musi wykraczać lekko poza naszą strefę komfortu. I jednym sposobem, w jakim zastosowałem to w nauce, jest to, aby po prostu zacząć od czegoś prostszego. Kiedy na przykład starałem się uczyć z matematyki, czyli z tego przedmiotu, z którego miałem największe jakby zaległości i byłem po prostu z tego najgorszy, to pierwszą rzeczą, którą zrobiłem, to jest po prostu zaczęcie od tego, co nie wiem, tego, co po prostu nie nauczyłem się, nie zrozumiałem, tego, na czym się praktycznie zatrzymałem. Zacząłem po prostu od najprostszych zadań ze zbioru zadań. Wróciłem do po prostu wcześniejszych rozdziałów, które już tak naprawdę omówiliśmy, ale które tak naprawdę nie zrozumiałem, aby móc przejść jakby do kolejnego rozdziału, do kolejnego tak jakby poziomu, ponieważ możesz o tym myśleć trochę właśnie jak w tych koncepcjach grach wideo. Aby przejść na na przykład poziom drugi, musisz, musisz całkowicie przejść przez poziom pierwszy, zrobić te wszystkie questy, wyzwania, zrozumieć niektóre informacje, aby w ogóle móc przejść na ten wyższy poziom. I tak samo jest w temacie właśnie nauki. Dopóki właśnie nie opanujesz całkowicie, tak dokładnie jednego właśnie rozdziału, tematu, to nie możesz przejść tak naprawdę do kolejnego rozdziału. I to jest częsty właśnie problem po- dla uczniów, ponieważ czasami po prostu zatrzymują się na pewnym rozdziale, w ogóle tego nie umieją, po czym okazuje się, że muszą przejść już na kolejny rozdział, co sprawia, że ich zaległości się nakładają tak cały czas, cały czas i po prostu stają się coraz gorsi w tym przedmiocie. I jedynym właśnie wyjściem z takiej sytuacji jest to, aby obniżyć twoje ego i zrobić krok w tył. To faktycznie może być frustrujące, zrobiłeś już jakiś progres, jesteś już na jakimś konkretnym poziomie, już sobie uświadomiłeś, że jesteś w tej, nie wiem, szóstej klasie, tam trzeciej klasie liceum i nie chce ci się wracać do tych starych podręczników z drugiej klasy. Jednak to czasami bywa to właśnie jedyne właśnie rozwiązanie z tej sytuacji. Po prostu zacznij od nowa, zacznij od najprostszych zadań ze, z tego zbioru zadań, z tego rozdziału. Zacznij od starszych podręczników z poprzednich lat. Zacznij tam, gdzie twoja wiedza się kończy. Kolejnym sposobem, aby wykorzystać właśnie tą mechanikę wyzwań i umiejętności, jest po prostu wykorzystywać najlepsze techniki nauki. Mam tu na przykład na myśli jak na przykład technika aktywnego przypominania, czy robienia arkuszy z poprzednich lat. I to jest fajne, ponieważ to idealnie opisuje właśnie tą mechanikę wyzwań i umiejętności. Te czynności każdy po prostu potrafi umieć. To jest proste, aby nauczyć się, jak działa technika aktywnego przypominania, albo jak robić arkusze z poprzednich lat. Jednak one są cięższe od takiego zwykłego pasywnego czytania z podręcznika, takiej pasywnej nauki. I to jest właśnie dla ciebie idealna okazja, aby wykorzystać twoje umiejętności w taki sposób, aby one lekko wykraczały poza twoją strefę komfortu. I właśnie to, że to zadanie jest lekko takie bardziej angażujące, daje nam większe wyzwanie, sprawia, że w ogóle nie jest nudne. Ponieważ gdybyś, załóżmy, starał się uczyć jakbyś rozdziałów z, nie wiem, podstawówki, w momencie, kiedy jesteś w liceum, to to byłoby dla ciebie po prostu za łatwe. Po prostu czasem byś się tak nudził, że po prostu nie mógłbyś się tego uczyć. Dlatego właśnie tak ważne jest to, aby wykroczyć poza trochę swoją strefę komfortu, ponieważ wymagające nie oznacza nudne. Wyzwanie może być angażujące i jednocześnie przyjemne. I kolejnym sposobem, aby jakoś właśnie wyjść poza swoją strefę komfortu, jest korzystanie z timerów, czy to będzie fizycznych, czy po prostu w twoim komputerze, w wyszukiwarce. I właśnie ten sposób pozwoli mi tak jakby zasymulować takie warunki egzaminacyjne. Czułem się bardziej, jakbym miał był na tym egzaminie, ponieważ jestem jakby ograniczony tym jakimś czasem i muszę zrobić akurat ten egzamin, ten arkusz, ten problem, to zadanie w tym konkretnym czasie. I poza tym dawało mi to taką większą motywację, aby skończyć ten jeden problem, arkusz w tym konkretnym czasie. Dlatego musiałem się faktycznie tak skupić na tym jednym zadaniu i faktycznie go zrobić. A poza tym za każdym razem starałem się pobijać mój poprzedni wynik, poprzedni czas, w którym udało mi się zrobić ten arkusz, to zadanie, ten rozdział, ponieważ w ten sposób cały czas wykraczam lekko poza tą moją strefę komfortu. Czwartym sposobem, który pomógł mi uzależnić się od nauki, jest natychmiastowa informacja zwrotna. Większość nas uczy się bez jakiejś takiej konkretnej informacji zwrotnej i mamy tak naprawdę zero informacji o tym, czy robimy jakiś progres, czy stoimy w miejscu. Co często sprawia, że ta nauka może być taka demotywująca. Nie wiemy tak naprawdę, czy robimy to, co powinniśmy robić, czy dobrze coś robimy. W przeciwieństwie właśnie do gier wideo, której po prostu cały czas jesteśmy bombardowani tymi informacjami. I właśnie to sprawia, że te gry wideo są tak właśnie uzależniające. Jesteśmy uzależnieni od tego właśnie, tej jasności, kierunku, tego widoku, że faktycznie progresujemy, że robimy coś dobrze. Ponieważ to sprawia, że właśnie dostajemy tą dopaminę za każdym razem, kiedy otrzymujemy informację zwrotną. I jednym sposobem, w jaki wykorzystałem tu właśnie tą mechanikę informacji zwrotnej, jest proste takie testowanie siebie. Po prostu za każdym razem, kiedy się czegoś uczyłem, starałem się co chwilę jakby pytać i tworzyć sobie takie jakby mini testy w głowie z właśnie tych działów, które się przed chwilą nauczyłem. Ale też dobrym sposobem jest takie faktyczne robienie tych testów egzaminacyjnych z poprzednich lat, ponieważ w ten sposób od razu widzimy, jak nam dobrze idzie, czy robimy jakiś progres, co daje właśnie nam tą dopaminę, tak samo jak to dzieje się w grach wideo. Ale wydaje mi się, że jeszcze lepszym sposobem na właśnie takie testowanie się jest uczenie po prostu innych. Najlepiej osób, które wiedzą trochę więcej w tym temacie niż my, ponieważ w tym momencie od razu będą nam po- mogli powiedzieć, co powiedzieliśmy dobrze, co powiedzieliśmy źle, co powinniśmy doprecyzować, czego powinniśmy się douczyć i w ten sposób właśnie otrzymujemy tą natychmiastową informację zwrotną. I jednym właśnie sposobem jest właśnie uczenie się z innymi, albo po prostu uczenie innych, czy to będą właśnie nasi znajomi, czy właśnie nasi rodzice, albo na przykład uczenie się ze sztuczną inteligencją, gdzie będziesz mógł po prostu poprosić czata o to, że po prostu postarasz mu się wytłumaczyć jakiś koncept i żeby dał ci jakąś informację zwrotną, natychmiastową. I za każdym razem, kiedy coś, coś ci się nie uda zrobić, coś pomylisz, albo po prostu zauważysz, że coś robiłeś nie tak, zapisuj to. Zapisuj swój cały czas progres, czy to w formie jakby jakiegoś dzienniku, czy to w, w jakiejś aplikacji. Dzięki czemu w każdym momencie, kiedy poczujesz się zagubiony w przyszłości, będziesz mógł do tego powrócić i jakby zobaczyć na te swoje statystyki, tak jakby. Piątym sposobem, który pomógł mi uzależnić się od nauki, jest tworzenie systemu nagród. Jednym powodem, dlaczego gry wideo są tak uzależniające, jest to, że po prostu tam nie mamy żadnego tak naprawdę ryzyka, nie mamy nic do stracenia, a jednocześnie wynagrodzenie jest olbrzymie. W tych grach wideo możemy ta, cały czas próbować, nawet jeżeli nam się nie uda, a jeżeli nam się uda, to to wynagrodzenie jest olbrzymie tak naprawdę. Jednym sposobem, w jaki wykorzystałem to w nauce, jest takie stworzenie sobie rodzajów nagród, które otrzymamy za określoną liczbę pracy. Załóżmy, że na przykład za każdy określony czas nauki pozwalasz sobie na przykład na jakiś czas grania w gry wideo, czy na przykład przeglądanie mediów społecznościowych. W takiej sytuacji na przykład trzy godziny nauki będzie równało się jednej godzinie grania w gry, albo na przykład zrobienie trzech arkuszy, trzech zadań będzie równało się właśnie tej jednej godzinie grania w gry. Trzy serie Pomodoro mogą być równe jednej godzinie grania, ponieważ w ten sposób tworzysz taką jakby własną walutę, którą wymieniasz za tą właśnie naukę. Ale to nie musi być jakby nagroda z jakimś określonym czasem. Możesz to też zrobić tak, że na przykład za pięć pełnych serii Pomodoro dasz sobie po prostu całą resztę dnia wolnego. Możemy nie tylko nagradzać siebie za tą naukę, za tą pracę. Możemy nawet pójść o krok dalej. Eksperci projektujący uzależniające media społecznościowe odkryli, jak utrzymać użytkowników na ich platformie poprzez wykorzystanie tak zwanej pętli ludycznej, z angielskiego Ludic Loop. I to jest zasadniczo cykl, w którym twój mózg robi coś w nadziei na nagrodę, ponieważ losowo otrzymałeś nagrody za wcześniej zrobienie tej rzeczy lub czynności. I to jest dokładny powód, dlaczego ludzie tak bardzo lubią hazard, ponieważ to jest tak naprawdę losowe, czy wygrasz, czy nie. Gdybyś po prostu za każdym razem wygrywał jakąś nagrodę, to stałoby się to dla ciebie nudne po prostu. Gdybyś cały czas przegrywał, to przestałbyś w ogóle to robić, ponieważ to straciłoby całkowicie sens. A jeżeli właśnie dodamy ten element losowości, czy wygramy, czy nie, to sprawia, że ten nasz poziom dopaminy, który otrzymujemy za każdym razem, kiedy wygrywamy, jest tak naprawdę o wiele większy. I dlatego jeżeli dodamy system nagród do nauki, który występuje w losowych odstępach czasu, skutecznie umieścimy się w naszej własnej pętli ludycznej. Czyli załóżmy, że po tych na przykład trzech seriach Pomodoro, zamiast od razu oddawać sobie tą nagrodę w postaci jednej godziny grania albo jednej godziny scrollowania na mediach społecznościowych, po prostu rzuć monetą. Jeżeli będzie to na przykład orzeł, to daj sobie ten czas, daj sobie tę nagrodę, a jeżeli reszka, to po prostu tego nie rób. To sprawi, że ten system nagród nie będzie taki przewidywalny i twój mózg po prostu jeszcze bardziej będzie wyczekiwał właśnie tej nagrody. Kolejny sposób, który pomógł mi uzależnić się od nauki, jest to, aby śledzić mój nawyk nauki. Możliwe, że wiesz, że gry wykorzystują taki mechanizm passy, z angielskiego streak. I to jest właśnie licznik, który odmierza liczbę kolejnych dni, podczas których korzystałeś z danej aplikacji lub właśnie programu. I jak się okazuje, ten mechanizm jest niesamowicie skuteczny, ponieważ to jest właśnie ten jeden element, który sprawia, że gry są tak uzależniające. Ludzie za każdym razem po prostu powracają do tej samej czynności, nawet jeżeli miałoby to oznaczać proste takie zalogowanie się, aby otrzymać jakąś nagrodę. Zawsze to robimy, aby otrzymać tą naszą dawkę dopaminy. I to jest coś nawet, co wykorzystywał Snapchat, co po prostu sprawiło, że cały czas był obwiniany o to, że nastolatki wracają każdego dnia po prostu do tej aplikacji. Nie wiem, jak u Ciebie to było, ale po prostu pamiętam, że w podstawówce, kiedy dorastałem, każdy po prostu chwalił się, ile ma tych dni, jaki ma ten streak na Snapchacie z jakąś inną osobą. I w mojej szkole było na, tak naprawdę wiele osób, które miało wynik nawet taki jak tysiąc dni, co oznacza, że po prostu każdego dnia przez te tysiąc następnych dni powracało do tej samej aplikacji. I to pokazuje właśnie, jak skuteczny jest ten mechanizm śledzenia danego nawyku. I właśnie jednym sposobem, w jaki wykorzystałem to w nauce, jest korzystanie z takiego prostego monitora nawyków, czyli po prostu takiego kalendarza, w którym oznaczałem sobie, czy uczyłem się danego dnia, czy nie. Jeżeli udawało mi się uczyć przez jak kolejne dni tak regularnie, to miałem większą motywację, aby utrzymać właśnie tą jakby tą moją passę. A w momencie, kiedy na przykład nie udawało mi się uczyć przez kilka tak naprawdę dni, może nawet tygodni, to widziałem, że muszę coś z tym zrobić. Ale na przykład jeszcze jedną rzeczą, którą zrobiłem, szczególnie podczas nauki do matury, było wydrukowanie sobie na kartce całej listy zestawu arkuszy egzaminacyjnych z poprzednich lat, który chciałem zrobić. Dzięki czemu za każdym razem po prostu, kiedy zrobiłem dany arkusz, mogłem go sobie po prostu tak odhaczyć na tej kartce, co dawało mi właśnie ten zastrzyk dopaminy i co sprawiało, że chciałem powrócić do tej nauki następnym razem. Siódmą rzeczą, która pomogła mi uzależnić się od nauki, jest to, aby stworzyć własny rytuał przed nauką. Zawsze miałem ten problem, że po prostu w trakcie tygodnia miałem kilka tych takich produktywnych dni, kiedy po prostu siadłem zawsze do tej nauki i zrobiłem wszystko, co miałem zrobić na dany dzień. Ale też właśnie miałem dużo tych innych dni, w których po prostu nic nie udawało mi się uczyć. Może się nie wyspałem w ten dzień, może miałem gorszy dzień i ogólnie nie chciało mi się w ogóle w, ten, w te dni uczyć. I chciałem rozróżnić jakoś, czym różnią się te dni, w których jestem produktywny, a w których kompletnie nic nie udaje mi się zrobić. I zauważyłem, że w te dni, w których byłem produktywny, zawsze robiłem jakąś serię takich powtarzalnych czynności przed tą nauką, które prowadziły mnie zawsze do tego, że faktycznie siadłem do tego biurka i zacząłem się uczyć. Dzięki temu właśnie stworzyłem sobie taki właśnie jakby rytuał przed tą nauką, który sprawił, że rozpoczęcie tej nauki nie stanowił dla mnie problemu i sprawiało to, że po prostu to była dla mnie taka rutyna, co robiłem każdego dnia po prostu, co nie wymagało ode mnie praktycznie żadnego wysiłku, ponieważ w momencie, kiedy zacząłem robić te wszystkie czynności, to ta nauka już w ogóle nie, nie stanowiła dla mnie problemu i nie było już dla mnie w tamtym momencie czegoś takiego jak prokrastynacja albo niechęć do tej nauki, ponieważ już wprowadziłem się w ten rytm pracy, nauki. Dlatego, aby stworzyć sobie taki rytuał przed nauką, możesz robić takie czynności jak na przykład zaparzenie sobie ciepłej herbaty, słuchanie jakiejś przyjemnej muzyki, spokojnej lub nawet takiej motywującej, posprzątanie twojego biurka, przygotowanie zdrowych przekąsek, medytacja, zapalenie świeczek i inne właśnie takie przyjemne czynności, które wprowadzą cię właśnie w ten taki stan gotowości do tej pracy nauki. Z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że zawsze kiedy chciałem siąść do tej nauki, to zawsze staram się na początku zrobić takie czynności jak zaparzenie sobie ciepłej herbaty, słuchanie jakiejś przyjemnej muzyki i w moim wypadku było to na przykład słuchanie Władcy Pierścienia, co pozwalało mi zamienić tą naukę w taką jakby przygodę. Albo na przykład wykorzystywanie różnych takich, nie wiem, zapachów, korzystanie z takich właśnie olejków eterycznych, które sprawiały, że po prostu to siedzenie przed tym biurkiem i uczenie się było przyjemne. Dzięki temu kojarzyłem tą naukę z tą ciepłą herbatą, z tą przyjemną muzyką, z tym przyjemnym zapachem. I to sprawiało, że po prostu powiązałem te przyjemne uczucia z tą nauką i chciałem częściej powracać do tej czynności, ponieważ lubiłem to robić. A wystarczyło tylko stworzyć jakiś sobie taki zestaw czynności, które robię zawsze przed tą nauką. Ostatnia rzecz, która pomogła mi uzależnić się od nauki, jest detoks dopaminowy. Prawdopodobnie słyszałeś o tym już tak naprawdę tysiąc razy, ale wydaje mi się, że to jest jedna z ważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi właśnie o sprawienie, aby ta nauka była przyjemna. Ponieważ możesz korzystać z tych wszystkich wcześniej wspomnianych technik, które Ci podałem, ale po prostu jeżeli każdego dnia zalewasz swój mózg godzinami scrollowania na tym TikToku i oglądania Netflixa, nauka nigdy nie będzie dla Ciebie tak atrakcyjna, ponieważ te aplikacje są dokładnie zoptymalizowane, aby dawać Ci ten taki szybki zastrzyk dopaminy. Nie stanowią dla Ciebie żadnego wysiłku, dają Ci natychmiastową informację zwrotną, są przyjemne i wykorzystują ten element losowości, który sprawia, że po prostu jesteś uzależniony od tego. I w takiej sytuacji Ta nauka w ogóle nie może się porównać z tak stymulującą czynnością, jaką jest scrollowanie na tym TikToku. A to dlatego, że twój mózg jest po prostu przyzwyczajony do tych ogromnych skoków dopaminy spowodowanych przez te platformy. W porównaniu z nauką, która nie jest aż tak stymulująca. Nie daje ci tej natychmiastowej informacji zwrotnej. Często bywa taka przytłaczająca, nie wiemy w ogóle, co powinniśmy zrobić, czujemy się zagubieni i nie daje natychmiastowych nagród. Otrzymanie dyplomu z psychologii może zająć ci pięć sześć lat całe. I jedynym sposobem, aby to naprawić, jest po prostu obniżenie twojego stałego poziomu dopaminy. To, na co się po prostu wystawiasz. I tutaj nie musisz robić takich skrajnych jakby kroków, aby zmniejszyć ten twój poziom dopaminy. To nie musi być jakieś spędzanie miesiąca w lesie w odosobnieniu i bez jakiegokolwiek kontaktu ze światem. Możesz sobie zrobić taki mini detoks dopaminowy, coś w mniejszej takiej skali. Po prostu staraj się każdego dnia wprowadzać takie małe zmiany, takie małe praktyki, które zmienią twoje życie i twój poziom dopaminy. Tak jak na przykład ograniczenie twojego telefonu o na przykład dziesięć minut, robienie sobie spaceru bez jakichkolwiek słuchawek, bez muzyki, bez podcastów i tak dalej, czytanie książki, albo przeznaczenie tych piętnastu do trzydziestu minut na robienie niczego i na przykład nawet patrzenie się w tą ścianę. I faktycznie jeżeli zrobisz te czynności, na pewno na początku zauważysz, że czujesz jakiś właśnie taki opór do tego. Czujesz właśnie tą chęć, aby właśnie po coś sięgnąć, coś zrobić i to jest właśnie oznaka tego, że zaczynasz wycofywać się z tego wyższego poziomu dopaminy. I to na pewno będzie na początku takie cięższe, wymagające, męczące i nudne, ale kiedy przyzwyczaisz się do takich czynności, to w momentach, kiedy na przykład będziesz siedział w tym pokoju i patrzył się w tą ścianę, to ta nauka będzie tysiąc razy bardziej interesująca i będziesz po prostu automatycznie chciał siąść do tego biurka i zacząć to robić. I pamiętaj, nie chodzi o to, abyś pokochał tą naukę od razu. Chodzi o to, aby zbudować system, w którym ta nauka będzie dla Ciebie naturalna i satysfakcjonująca. Właśnie z tego powodu stworzyłem mój kurs produktywności dla uczniów, w którym dowiesz się wszystko o tym, jak zarządzać Twoim czasem, jak poprawić Twój poziom skupienia oraz jak zwiększyć Twój poziom energii w trakcie dnia. Dlatego kliknij teraz pierwszy link w opisie, aby załapać się na zniżkę dla dziesięciu pierwszych osób, które dołączą. To była cała lista rzeczy, które pomogły mi sprawić, aby ta nauka była o wiele bardziej przyjemna. Mam nadzieję, że naprawdę któraś z tych taktyk Ci faktycznie pomoże. Kliknij ten film, aby dowiedzieć się, jak robić sobie przerwy podczas nauki. Możesz zasubskrybować, jeżeli chcesz. To było wszystko. Cześć.